Się ze środowiska naukowego, ze sądownictwa administracyjnego. Również przewidujemy, że Rzecznik Praw Obywatelskich zgłosi swojego przedstawiciela i Krajowa Rada Doradców Podatkowych. To będzie niezależny panel ekspercki, wzorowany też na rozwiązaniach w tych, z tych krajów, o których mówiłem, który będzie opiniował zasadność stosowania klauzuli w indywidualnych sprawach. Czyli włączenie takiego czynnika społecznego w opiniowanie zasadności stosowania klauzuli też naszym zdaniem będzie realizować zalecenia, które postawił nam dziesięć lat temu Trybunał Konstytucyjny. W ramach tych rozwiązań zabezpieczających przewidujemy absolutną niewykonalność decyzji wydanej na podstawie przepisów o unikaniu opodatkowania do czasu zakończenia sporu, czyli również bez opcji nadania decyzji rygoru natychmiastowej wykonalności. Czyli można powiedzieć, że w sytuacji braku zgody podatnika na taką decyzję i składania po wyczerpaniu instancyjnego toku odwołań, skargi do sądu administracyjnego, w zasadzie wykonalność takiej decyzji dopuści sąd administracyjny, oddalając skargi, jeżeli będą niesłuszne. W ramach też tych rozwiązań zabezpieczających przewidujemy wyłączną właściwość ministra finansów na stosowanie klauzuli i wydawanie opinii zabezpieczających bez opcji delegowania tej kompetencji na organy podległe, czyli tutaj na Świętokrzyskiej dwanaście będzie jedyne miejsce w Polsce, gdzie takie decyzje w zakresie stosowania klauzuli będzie można wydawać. To też jest nawiązanie do konkluzji referatu, który pojawił się na samym początku, że wówczas przez dziesięć lat temu, przez ten niespełna rok obowiązywania decyzji wydano około sześciuset decyzji. My wpatrujemy się w tej chwili w rozwiązania innych krajów, które oczywiście stosują klauzulę na poziomie centralnym dużo bardziej wstrzemięźliwie. We Francji wydaje się decyzji na, związanych z zastosowaniem klauzuli francuskiej około dziewięćdziesięciu rocznie. Kanada, tutaj chcę sprostować, dużo częściej stosuje klauzulę niż, niż to zostało tu przedstawione. Według moich danych, które pochodzą z Ministerstwa Finansów Kanady, wynika, że w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do dwa tysiące dwanaście Kanadyjczycy zastosowali klauzulę w osiemset trzydziestu czterech sprawach. Także to jest o wiele więcej niż piętnaście, ale oczywiście po podzieleniu to na te Te prawie ponad dwadzieścia lat, no to też wynik będzie wskazywał, że stosują Kanadyjczycy klauzulę swoją podobnie wstrzemięźliwie jak Francuzi. Nie znam kraju, w którym średnioroczna liczba decyzji opartych o klauzulę przekroczyłaby by setkę i również nam chodzi tutaj przede wszystkim o efekt prewencyjny, a nie stosowanie w jakiś masowy sposób tych nowych rozwiązań. Zresztą sam zakres klauzuli wyraźnie jest dedykowany tylko do zachowań związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej lub zarządzaniem działalnością gospodarczą poprzez posiadanie udziałów, akcji czy bezpośrednim zarządzaniu prowadzoną działalnością. Także absolutnie klauzula nie będzie dotyczyć działalności nieprofesjonalnej osób fizycznych, nieprowadzących działalności gospodarczej. Jeżeli jestem przy głosie, to oczywiście chciałbym się odnieść do tych zagadnień, które na samym początku zostały zaznaczone, czyli pierwszy problem, ochrona z interpretacji indywidualnych, a klauzula przeciwko unikaniu opodatkowania. Po pierwsze, analizując tą kwestię, trzeba dostrzec, że powstaje nowa instytucja, jaką są opinie zabezpieczające, dedykowana właśnie do tych zagadnień związanych z unikaniem opodatkowania. Także chcemy skanalizować całą wiedzę związaną z dylematami podatnika, czy może się bezpiecznie w danym otoczeniu prawno-gospodarczym zachować, czy nie, skanalizować właśnie w tej procedurze. Interpretacje indywidualne dotyczą tylko interpretacji stosowania prawa, natomiast klauzula oczywiście jest to zagadnienie również mieszczące się w obszarze biznesu, ekonomii, nie tylko czysto jurydy-, jurydycznych tematów. Oczywiście ochrona z interpretacji będzie zachowana, jeżeli zdarzy się tak, że podatnik mimo wszystko, że jest procedura opinii zabezpieczających, złoży wniosek o interpretację indywidualną i w tym wniosku przedstawi całość swojej konstrukcji prawnej. Jeżeli minister finansów, wydając, wyda w takim przypadku interpretację indywidualną i podatnik tą konstrukcję prawną, którą uczciwie, kompleksowo we wniosku przedstawił, wdroży, oczywiście będzie chroniony. Natomiast musimy tutaj pamiętać, że konstrukcje prawne zmierzające do unikania opodatkowania zwykle składają się z wielu poszczególnych cegiełek, fragmentów. Każdy z nich sam w sobie jest oczywiście legalny i dopuszczalny i nie prowadzi do unikania opodatkowania, natomiast jeżeli zmontujemy je wszystkie razem, stworzymy po prostu z tych cegiełek konstrukcję prawną, często składającą się z segmentów międzynarodowych stosowanych w poszczególnych prawach, to wtedy powstaje nam rzeczywiście konstrukcja prawna, która jest wehikułem prowadzącym do uniknięcia podatku. Jeżeli chodzi o zagadnienie retroaktywności klauzuli, rzeczywiście trudno mi sobie wyobrazić <laughs> retroaktywność tego typu rozwiązań. W założeniach przyjętych przez Radę Ministrów absolutnie takiej propozycji nie ma. Klauzula będzie normą prawa materialnego. Co prawda orzecznictwo Trybunału dopuszcza stosowanie przepisów prawa w sposób retroaktywny, ale w sytuacjach absolutnie wyjątkowych, kiedy jest nadrzędny interes państwa dający, dający temu przesłanki. Tutaj tego nie widzimy. Natomiast oczywiście klauzula wejdzie w życie w pewnym momencie i wszystkie te zachowania realizowane po tym dniu już będą mogły się znajdować w zasięgu klauzuli. Czyli nie jest tak, że wdrażając schemat przed wejściem w życie klauzuli i stosując ten schemat w kolejnych latach podatkowych jesteśmy bezpieczni, bo zaczęliśmy w sytuacji, kiedy klauzuli nie było, tylko musimy rozpatrywać każdy rok podatkowy, każdy okres rozliczeniowy oddzielnie. Czyli jeżeli ktoś będzie unikał opodatkowania w roku, w którym obowiązuje klauzula, oczywiście musi liczyć się z tym, że klauzula wobec niego zostanie zastosowana, co nie znaczy, że zostanie zastosowana retroaktywnie za lata, w których klauzuli nie było, a podatnik zachowywał się w sposób identyczny. Jeżeli chodzi o zagadnienie prewencji, no już wcześniej o tym mówiłem, zakładamy, że rozwiązania, które planujemy, będą dużo bardziej prowadziły do dużo bardziej wstrzemięźliwego i ostrożnego stosowania klauzuli niż to było właśnie w latach dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery. Także rzeczywiście jesteśmy przekonani, że samo wprowadzenie klauzuli przeciwko unikaniu opodatkowania w dużej mierze doprowadzi do efektu, o który wszyscy nam, o który wszystkim nam chodzi, o którym mówiliśmy, i tak to się właśnie działo w innych krajach. Ani Wielka, Wielka Brytania, administracja brytyjska nie szaleje z klauzulą, mimo że rok temu ją wprowadzili. Natomiast dobrze wiemy, widzimy z prasy, jak podmioty brytyjskie, które wcześniej unikały opodatkowania, przyznają się do tego dobrowolnie, składają korekty, kruszeją i jednak wiedzą, że bardziej im się opłaca czasami dobrowolnie przyznać się po prostu do błędów czy tych negatywnych czynów, które wcześniej popełniali. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie dyrektorze. Ja może skorzystam z okazji i przywitam naszego trzeciego panelistę, pana prezesa Marcina Kołodziejczyka, prezesa Stowarzyszenia Niepokonani dwa tysiące dwanaście, który W naszej, w naszej dyskusji reprezentuje podatników, potencjalne podmioty będące w zasięgu działania klauzuli. Mam nadzieję, że pan prezes podzieli się z nami swoimi refleksjami na temat, na temat skutków ewentualnych, potencjalnych i, i oceny działania klauzuli w takim kształcie, w jakim jest ona proponowana.
Proszę mi tylko pozwolić przeprosić za spóźnienie. Nic mnie nie tłumaczy. Poza tym, że po wczorajszym kongresie nie mogę się opędzić od udzielania wywiadów. Wywiad miał trwać piętnaście minut, trwał półtorej godziny, stąd moje spóźnienie. Bardzo serdecznie panów i państwa przepraszam.
Bardzo, bardzo dziękuję bardzo i doceniamy pana obecność na naszym seminarium. Bardzo dziękujemy raz jeszcze. Poprosiłbym teraz o głos pana doktora Karwata. Myślę, że osoby nie trzeba przedstawiać. Pan doktor Karwat, przedstawiciel w naszym gronie środowiska naukowego, autor monografii poświęconej właśnie klauzuli dotyczącej obejścia prawa podatkowego. Panie doktorze, jeśli można prosić o podzielenie się refleksjami.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. <clears throat> Jestem rzeczywiście przedstawicielem nauki jako pracownik Katedry Prawa Finansowego Uniwersytetu Warszawskiego, ale też myślę, że przynajmniej dla części z Państwa nie jest tajemnicą, że jestem także praktykiem i głównie procesualistą. I pozwolę sobie w związku z tym na dygresję związaną z tym, co powiedział pan dyrektor, kiedy mówił o tym, że nie widzi możliwości retroaktywnego działania klauzuli i że kiedy usłyszał tę propozycję, to aż pana zmroziło, ponieważ również jest pan podatnikiem. I od razu taki dylemat proceduralny mi przyszedł do głowy, bo przewiduje się, co zresztą pan dyrektor potwierdził, że właściwość Ministerstwa Finansów będzie wyłączna. A co w przypadku, gdyby zarzut unikania opodatkowania dotyczył kogoś wysoko postawionego w Ministerstwie Finansów? Brak możliwości <laughs> brak możliwości procedowania. Także ja bym...
Mogę odwrócę?
Bardzo proszę.
Jeżeli można. Oczywiście minister finansów działalności gospodarczej ani nie prowadzi, nie może jej prowadzić, ani ją nie może zarządzać, także siłą rzeczy taki zarzut nie może mu być postawiony. Natomiast jeżeli chodzi o zaszłości, to oczywiście taka osoba podlega wyłączeniu z orzekania. Tu mamy procedury i oczywiście nie jest tak, że urzędnicy wydają decyzje wymiarowe sami sobą. Dziękuję.
No tak, tylko że tutaj szef organu, czyli minister, znaczy organ sam w sobie, jako były, powiedzmy, inwestor, no nie mógłby do nikogo innego delegować jako szef swojej kompetencji. Ale to rozumiem, że to jest do rozważenia i kwestia, jak powiedziałem, dygresji wyłącznie. Natomiast przechodząc już do rzeczy, kiedy Państwo zajrzycie do wielu monografii na temat, czy artykułów na temat unikania opodatkowania, to zazwyczaj zaczynają się one od takiego stwierdzenia, że wyjdźmy od tego, że obowiązuje wolność unikania opodatkowania, rozumiana w ten sposób, że nikogo nie można zmusić do tego, żeby płacił podatki w najwyższej możliwej wysokości. No i tę wolność unikania opodatkowania wywodzi się z, przede wszystkim z artykułu dwieście siedemnaście Konstytucji. Natomiast e, klauzulę przeciwko unikania opodatkowania e, postrzega się jako e, taki środek przeciwko nadużyciu tej wolności. Tak? Czyli można unikać opodatkowania, ale nie można nadużywać wolności unikania opodatkowania. E, Przeciwnicy wprowadzenia czy funkcjonowania klauzuli ogólnej zaczynają zazwyczaj od argumentu, że tak zwana reklasyfikacja czynności prawnej podatnika jest atakiem na wolność gospodarczą i przy okazji na swobodę umów. No, jak można odpowiedzieć na te argumenty? Otóż znane mi klauzule o unikaniu opodatkowania, przeciwko unikaniu opodatkowania obowiązujące w innych państwach, podobnie zresztą jak ta nasza historyczna klauzula obowiązująca w dwa tysiące trzecim roku, nie zawierały żadnych reguł nakazujących ani zakazujących określone zachowanie odnoszące się do prowadzenia działalności gospodarczej czy do zawierania umów. One w ogóle nie regulowały tej kwestii, tak? One regulowały wyłącznie skutki podatkowe. W jakim sensie, czy w jaki sposób te skutki podatkowe były regulowane? Ja bym powiedział tak, że klauzule, funkcją klauzuli o unikaniu opodatkowania jest upoważnienie organów podatkowych do przyłożenia innej miary do czynności podejmowanych przez podatnika niż tej, której się spodziewał podatnik. Podatnik uważa, interpretując najchętniej literalnie przepisy prawa podatkowego, że tą miarą powinna być wyłącznie miara prawna. Tak? Czyli jeżeli z przepisu wynika, że Efektem dokonania jakiejś czynności prawnej będzie taki i taki skutek podatkowy, to nic innego z tego przepisu nie może wynikać. Natomiast ja bym powiedział, że tak samo jak podatnik ma swobodę podejmowania działań gospodarczych i osiągania celów gospodarczych za pomocą wybranych przez siebie struktur prawnych, tak samo władza ma swobodę wskazania, które elementy stanu faktycznego mają być istotne dla opodatkowania i niekoniecznie muszą być to elementy prawne. To mogą być, a wręcz w moim przekonaniu powinny być elementy gospodarcze, przede wszystkim elementy gospodarcze. Czyli klauzula to jest środek przeciwko przekroczeniu granic wolności unikania opodatkowania. I tutaj przyrównując jej funkcję do może bardziej powszechnie znanych instytucji, sprawa tak zwanego powszechnego, czyli cywilnego, ja bym powiedział, że ona działa mniej więcej tak jak klauzula nadużycia prawa podmiotowego w kodeksie cywilnym, czyli artykuł piąty kodeksu cywilnego. To znaczy dotyczy, czy nie udziela ochrony zachowaniu podatnika, które jest formalnie działaniem w ramach uprawnień. Tutaj jako uprawnienie byśmy traktowali uprawnienie do nieopodatkowania, tak? W związku z tym, że przepis wyraźnie, literalnie takiej sytuacji nie opodatkowuje, ale w złej wierze, którą w tym przypadku można określić jako działanie ze świadomością, że podjęte przez podatnika działanie jako rodzące identyczne skutki w porównaniu z tym, co jest jednoznacznie opisane w przepisach prawa podatkowego, także byłoby opodatkowane. Tak? I odnosząc się do już poszczególnych kwestii przez Państwa podniesionych, albo może nie, jeszcze pozwolę sobie na przedstawienie swojej koncepcji utopijnej, tak ją, tak ją nazwałem, a Państwo ocenicie, czy ona rzeczywiście jest utopijna. Żeby ją przedstawić, chciałbym w trzech punktach przedstawić swój pogląd, jakie są przyczyny zjawiska unikania opodatkowania. Pierwsza oczywista przyczyna to opór wobec podatków. Nikt nie lubi płacić podatków, więc stosuje różne metody, od całkowicie legalnych poczynając, a nawet aprobowanych przez władzę publiczną, na przestępstwach kończąc. Tak? To jest wszystko motywowane oporem wobec podatków. Natomiast skoro jak spojrzymy już tylko na zjawisko unikania opodatkowania, pozostawiając na boku te, te metody całkowicie aprobowane z jednej strony, a z drugiej strony przestępcze, Powiedziałbym, że motywacją dla stosowania akurat unikania opodatkowania jest efektywność systemu poboru podatków jako takiego. Jeżeli system jest nieefektywny, to bardziej opłaca się, w cudzysłowie, po prostu uchylać od opodatkowania, nie płacić podatków, popełniać oszustwa podatkowe. Efektywność, wzrost efektywności systemu powoduje, że oszustw się nie opłaca popełniać, ponieważ są one zbyt często wykrywane. Prawda? No i trzecie, co uważałem do niedawna za motywację podatnika do unikania opodatkowania, to był brak odpowiedzialności karnej. To często się pojawia w opracowaniach dotyczących unikania opodatkowania jako cecha charakterystyczna unikania, że to jest coś po-, pośredniego między działaniem, nazwijmy to całkowicie legalnym, a z drugiej strony przestępstwem karalnym. Z tym, że w założeniach przeczytałem takie enigmatyczne zdanie: penalizacja będzie następować na zasadach obecnie obowiązujących w przepisach Kodeksu Karnego Skarbowego. I zacząłem szukać w przepisach Kodeksu Karnego Skarbowego, na jakiej podstawie można by było spenalizować, bo rozumiem, że zdaniem autorów założeń działanie sklasyfikowane jako unikanie będzie spenalizowane na podstawie dotychczasowych przepisów, czyli nie przewiduje się nowelizacji Kodeksu Karnego Skarbowego. A dotychczasowe przepisy, jakie przychodzą na myśl, są dwa. Artykuł pięćdziesiąty czwarty K K S U. Podatnik, który uchylając się od opodatkowania nie ujawnia właściwemu organowi przedmiotu lub podstawy opodatkowania lub nie składa deklaracji, przez co naraża podatek na uszczuplenie, podlega karze. I drugi przepis, artykuł pięćdziesiąty szósty. Podatnik, który składając organowi podatkowemu yy, deklarację lub oświadczenie podaje nieprawdę lub zataja prawdę, albo nie dopełnia obowiązku zawiadomienia o zmianie objętych nimi danych, przez co naraża podatek na uszczuplenie, również podlega karze. No mnie osobiście y, y, unikanie, czy do unikania opodatkowania, tak rozumianego, jak to jest przedstawione w założeniach, nie pasuje y, żaden y, z, y, z opisów czynów przestępnych. Tak? Unikanie opodatkowania nie spełnia znamion żadnego z tych czynów, ale zobaczymy, co pokaże praktyka i orzecznictwo sądów powszechnych w tym zakresie.
I teraz przejdźmy do mojej utopii. Jakie są warunki eliminacji zjawiska? Bo mówimy tutaj o konieczności wprowadzenia klauzuli unikania opodatkowania, ale być może klauzula by była niepotrzebna, gdyby system podatkowy spełniał określone kryteria. Pierwsze kryterium. Przedmiot opodatkowania. Gdyby opodatkować wyłącznie zdarzenia realne, to znaczy gdybyśmy wyszli z założenia, że przedmiotem opodatkowania nie mogą być prawa i stosunki prawne, oświadczenia woli, tak? Ale wyłącznie przedmioty realne. Nieruchomości, prawda, wyroby akcyzowe. I oczywiście możemy wskazać kilka takich podatków w obecnie istniejącym systemie, które za przedmiot opodatkowania mają wyłącznie byty realne i one w większości, z tego co zrozumiałem, będą wyłączone spod działania tej klauzuli. Mowa o podatkach majątkowych. No nie znalazł się tam chyba podatek akcyzowy w tych, w tych wyłączeniach, ale w mojej ocenie on równie dobrze mógłby się tam znaleźć, ponieważ szczerze mówiąc nie widzę możliwości unikania podatku akcyzowego. W takim rozumieniu, w jakim mowa jest o tym założeniu. Drugie założenie tego utopijnego systemu podatkowego to podmiot podatku. Gdyby to był wyłącznie byt realny, czyli człowiek, a więc żadnych podatków korporacyjnych, tak? Żadnych problemów ze skutkami restrukturyzacji, przenoszenia zakładu, przenoszenia siedziby i tak dalej. No i to już chyba przyznacie Państwo, że to już jest prawie całkowita utopia, ale jeszcze jest jeden warunek, który musiałby być spełniony, aby klauzula nie była potrzebna. Doskonała metoda wykładni, która by pozwalała na idealne odczytanie aktualnej woli ustawodawcy jednolicie przez wszystkich adresatów normy, przez podatników, przez organy podatkowe i oczywiście przez sądy. Nie, sądy wtedy by były w ogóle niepotrzebne. No to już przyznacie Państwo, że mój koncept legł w gruzach u zarania. Co chcę przez to powiedzieć? Uważam, że klauzula unikania opodatkowania jest potrzebna. Natomiast odnosząc się do Państwa stwierdzeń na początku, będących jednocześnie pytaniami, co z pewnością prawa w związku z częściowym wyłączeniem ochrony z interpretacji indywidualnej. Pamiętajmy, że w pierwotnych założeniach, nie wiem, czy Państwo je śledzili, ale w pierwotnych założeniach Do interpretacji, czy interakcja między przepisami o interpretacji a unikaniem opodatkowania była taka. Organ interpretacyjny mógł w ogóle odmówić wydania interpretacji, jeśli stwierdził, że mają zastosowanie przepisy o unikaniu opodatkowania. No, wydaje się, że obecne rozwiązanie polegające na tym, że nikt nikomu nie odmawia interpretacji, tylko późniejsze stwierdzenie, że posłużyła ona do unikania opodatkowania, jest jednak bardziej zgodne z zasadą pewności niż ten pierwszy pomysł. A druga rzecz, ja uważam, że takie zastrzeżenie w ogóle nie jest potrzebne, że takie, taki skutek, jaki się proponuje w założeniach, jest możliwy do osiągnięcia de lege lata. Pamiętajmy, że interpretacja ma walor ochronny wtedy, kiedy przedstawimy wyczerpująco stan faktyczny. Prawda? Jeżeli uzyskuję trzynaście interpretacji, które, tak jak pan dyrektor to ujął, stanowią cegiełki do zbudowania jakiegoś domu, tak? I ten dom jest w efekcie wehikułem do unikania opodatkowania, to nie mogę uznać, że w którejkolwiek z tych, w którymkolwiek z wniosków interpretacyjnych przedstawiłem wszechstronnie i wyczerpująco stan faktyczny. W każdym z wniosków przedstawiłem, upraszczając, jedną trzynastą stanu faktycznego. Prawda? Więc żadna z trzynastu interpretacji nie będzie miała na gruncie obecnie obowiązujących przepisów skutku ochronnego. Również to zastrzeżenie wprowadzone, jak się okazuje, przez Ministerstwo Gospodarki, tak, że interpretacja będzie miała jednak skutek ochronny w przypadku wszechstronnego przedstawienia stanu faktycznego, który później będzie oceniony jako wehikuł unikania opodatkowania. Ten skutek również istnieje na gruncie obecnie obowiązujących przepisów. No jeżeli wszechstronnie przedstawię stan faktyczny i ktoś, kto interpretator, który to przeczyta, nie oceni tego jako unikanie opodatkowania, wyda pozytywną interpretację, a następnie ktoś później będzie miał odmienne zdanie, no to nie ma powodu, aby takiej interpretacji odmawiać skutku ochronnego. Kwestia równości. Czy zasada równości będzie miała zastosowanie, biorąc pod uwagę, że nie obejmuje się klauzulą, czy nie obejmie się klauzulą zdarzeń przeszłych, nie będzie ona miała działania retroaktywnego. No, ja na temat retroakcji i możliwości osiągnięcia skutku retroaktywnego mia-, mam dokładnie takie samo zdanie jak moi przedmówcy. I, ale pozwolę sobie na ogólniejszą konstatację.
Każda zmiana prawa wprowadza nierówność, prawda? W jakimkolwiek zakresie, nie tylko w podatkach. Więc powstaje pytanie, czy retroakcja miałaby być sposobem osiągnięcia równości? No, wydaje się to zbyt daleko idącym wnioskiem.